Siemaneczko, z tej strony Tadek, witam was w grze Stronghold HD wersja 1.4.1. Będziemy grać w misję, którą mamy dostępną w wersji definitywnej, czyli Pierwsza krew. I zobaczmy sobie, jak to wygląda w naszym starszym Strongholdzie, w którego można zagrać nawet teraz. Zobaczmy, Pierwsza krew. Ja tutaj już pominę to całe przedstawienie tej misji, bo tutaj oni tak naprawdę gadają sobie i to
Lord Wełnowy.
Wysłałeś na...
tyle, że zginęli ludzie, przeszłość wilka i tak dalej. Zagramy na normalnym
Poprowadź swoje wojska na...
Wybierz miejsce na swoją siedzibę, aby ulokować zamek.
i zagramy podobnie tak jak wtedy. Ja sobie tutaj to postawię.
Wybierz miejsce na spichlerz.
No dobra, to będzie tu wszystko.
Obiekt musi przylegać do istniejącego składu zapasów. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
O, skryba wygląda tak, jak powinien wyglądać.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Jest git. Nie.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Jeszcze tutaj, tutaj.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Ciekawe, czy teren jest odwzorowany w miarę dobrze, czy niekoniecznie w tej nowej wersji. O, tu można nawet domki postawić, to będą bezpieczni. Łuki, kusze i tak dalej, to będzie dopiero później. Tutaj niech zaczną nam robić.
Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika, sir.
Łuki, dobra. Nie damy tutaj. To damy jednak z tyłu, żeby mi nie przeszkadzało.
Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam broni, sir.
Jakieś polecenia?
Wiecie co, że nie wiem chyba, czy nie wrócę do tego sterowania lewy, prawy, anuluj. Bo tak naprawdę skrótów klawiszowych nie używam przy sterowaniu w grze. A tak naprawdę nie za wiele mi to zmienia. O, a ja myślałem, że to było w tej części twierdzy ten punkt zborny dla poszczególnych żołnierzy, a to jest chyba tylko w takim razie w twierdzy Krzyżowiec. No, zobaczcie.
Czekamy na rozkazy.
Możesz na nas liczyć.
Potrzeba nam broni, sir.
Że nie pamiętałem, no.
Możesz na nas. Dokąd idziemy?
Dobra, zapraszam na górę. Byłem pewny, że to jest normalnie w twierdzy, ale wychodzi na to, że nie, bo nie mogę tego teraz zrobić, więc... No sorry, memory. Dobra.
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
Jak z jedzeniem? 20 sztuk jedzenia. No, może być krucho.
Czekamy na rozkazy. Czekamy na rozkazy.
Dobra, zapraszam na górę.
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
Widzę niestety, że się kurczą.
Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne.
No kupimy, bo będę zaraz nie miał jedzenia, wolałbym je mieć cały czas. Dobra, jak tam te... Oni obsiewają dopiero to pole. I tu są jabłka. A jabłek nie ma.
To może zrobią, zdążą może coś tutaj zrobić.
Prawie nie mamy już żywności. Tak? Wyruszamy! Łucznicy w gotowości.
Pamiętam, że wcześniej jak grałem, jak byłem młodszy dużo, to stawiałem zawsze tutaj, gdzie jest to żelazo, tutaj sobie zamek budowałem, tak żeby wiecie, jak najmniejszym kosztem zrobić tą fortecę, ale myślę, że tutaj to jest lepsze miejsce, chociaż może tu też by nie było złe. No ale chodzi głównie o to, żeby jak najbliżej mieli do tutaj tego kamienia, chociaż w sumie mógłbym im tu zejście zrobić, teraz tak pomyślałem o tym.
Twoja popularność spada.
No tu chłopy będą potrzebowały dużo kamienia to. Właśnie kamień można pozbierać.
Ser, spichlerz jest pusty.
Spichlerz jest pusty. Jak tam? Dobra, jest zboże.
Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne.
Są bardzo skromne. No to jest trochę problematyczne, że tutaj jak się wybuduje, to później mam problem z tym terenem.
Prawie nie mamy już żywności, ser.
Nie, nie wyprostował się. Będziemy ich na granicy trzymać, aczkolwiek już straciłem trochę kasy na zakup.
Czekamy na Potrzeba nam broni, ser. Będzie ci służył. Jakieś panie, nie możemy tam dojść.
Jak tam z tym? Robi to? No, robi chyba.
Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne.
Nie, to nie jest dobry pomysł. Szkoda drewna.
Wiadomość od węża.
Już wkrótce poczujesz na plecach mój oddech.
Dobra, pierwszy atak jego zaraz będzie.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Dobra, jest jakiś chlebek, ok. Aczkolwiek tu wychodzą do pracy ludzie. Ile ich tam jeszcze potrzeba? Jeszcze jeden. Starczy nam? Dobra.
Wojska węża atakują.
Będzie kogo na żołnierza wysłać.
Czekamy na rozkazy. Tak? Już tam zmierzamy. Łucznicy w gotowości. Czekamy na rozkazy. Mój łuk będzie ci służył.
Podejdźmy tutaj, bo wolałbym go złapać wcześniej niż później.
Ruszamy natychmiast. Już wyruszamy. No to w drogę. Tak, mój władco. Już wyruszamy. No to w drogę. Tak, mój władco.
Niewielka grupa żołnierzy węża zmierza w kierunku naszego zamku.
Dobra, udało się go pokonać. Potrzebujemy więcej łuczników.
Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne.
Źle, nie może być tam na górze.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Nie można tutaj, nie można tutaj tego zbudować, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
No właśnie. Się już rozpędziłem trochę, nie? Dobra, cyk.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
O, to się da przejść, ale dobra.
Wojska węża atakują!
Znowu. Szczęście niewielkie te jego oddziały są.
Zawsze gotowi.
Mój panie! Wyruszamy!
Dokąd tym razem?
Idziemy tu przed nim.
No to
Będziemy.
Czekamy na rozkaz. Jakieś polecenia?
powiedz tylko, co mamy zrobić.
O, jacy oni są słabi.
Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne.
Nie spodziewałem się tego. Uciekli. Dobra.
Czekamy na rozkazy.
Możesz na nas liczyć.
Już tam zmierza. Niewielka grupa żołnierzy wilka zmierza w kierunku naszego zamku.
O, idą pierwsi rycerze. Dobra. Więcej tego.
Prawie nie mamy już żywności, ser.
Więcej piekarni trzeba. Tu.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Ty.
Czekamy na rozkazy. Przybyli wojownicy wilka. Jesteśmy zgubieni.
Dobra, tam nie strasz.
Czekamy na rozkazy. Mój łuk będzie ci służył.
O!
Mój panie.
Ale się źle ustawiłem.
Ruszamy natychmiast.
Nie ma sprawy.
Jakieś polecenia? Czekamy na rozkazy.
Dokąd to jest?
Prosta sprawa.
Zawsze gotowi.
Tak? Łucznicy w gotowości.
Rzekłbym nawet, że tragicznie się ustawiłem.
Dokąd tym razem?
Mój łuk będzie ci służył. Nie mogę wycelować, ser. Strzały gotowe. Panie. Jakieś polecenia?
Dobra, dzieci rycerze.
Wyruszamy.
Idą tutaj.
Już tam zmierzamy. Czekamy na rozkazy. Nam broni, czekamy na rozkazy. Ruszamy natychmiast.
Znaczy, ja mogę jakiś rodzaj broni kupić? Nie.
Tak?
Handel bronią nie istnieje.
Łucznicy w gotowości. Mój łuk będzie ci służył. Panie.
A zobaczcie, że oni tutaj nie ganiają mi tych
Czekamy na rozkazy. Jakieś polecenia? Wyruszamy.
łuczników, tak jak to miało miejsce wtedy tam w tej wersji definitywnej.
Czekamy na rozkazy. Tak?
Powiedz tylko, co mamy zrobić.
Łucznicy w gotowości.
Potrzeba złota.
Oj, oj, oj.
Czekamy na rozkazy. Łuk będzie ci służył.
O Jezu.
Jakieś polecenia?
O Jezu.
Czekamy na rozkazy. Tak? Już tam zmierzamy.
O, możesz na nas liczyć.
Łucznicy w gotowości. Łuk będzie ci służył. Panie. Jakieś polecenia?
Wszyscy do króla. Zatłuczcie go tymi.
O dobra, udało się.
Czekamy na rozkazy. Czekamy na rozkazy.
Aczkolwiek tam jakoś mi trochę <laughs> lepiej poszło, jeżeli chodzi o budowę samego zamku, nie?
Zaczynam cię coraz bardziej doceniać.
Dobra. No, tak i... No nie, no <laughs> nie może się pojawiać na górze. Za daleko jest, żeby oni tam szli po to specjalnie na górę. O, jak dużo.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają. Stan skarbca bez zmian, mój panie.
Dobra.
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
A jeszcze nie mogę?
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Wiadomość, panie.
Skorzystaj z tej księgi.
Dobra, jest kusza.
Projekt kuszy zamieszczony na jej stronach wspomoże cię w walce z twoim nowym wrogiem. Modlimy się, aby to wystarczyło ci do zwycięstwa.
Wiadomość, panie. Ser, nasi rzemieślnicy powinni jak najszybciej zacząć budować kusze. Musimy być przygotowani na powrót łuczników.
Budować, bardziej bym powiedział tworzyć.
Czekamy na rozkazy. Tak?
No ale w sumie efekt ten sam.
Ruszamy natychmiast. Potrzeba nam broni, ser.
Łucznicy w gotowości. Zapasy złota są zbyt szczupłe, sir.
Mhm. Czaję, czaję. Kamień to by mi się przydał teraz, żeby robić. O, mamy tutaj powiedzmy fortecę.
Mój łuk będzie ci służył. Wyruszamy.
Na mury, panowie.
Dokąd dzień?
Na mury.
Nasze zapasy złota stale rosną.
No, pierwszy kusznik.
Uwaga, uwaga!
Pierwszy kusznik na dzielni.
Potrzeba złota.
Mhm. Szkoda, że nie mogę tego metalu sprzedawać.
Uwaga! Rozkaz! Szybki marsz!
No, co my tam mamy?
Skład zapasów jest zapełniony, mój panie.
Co ty gadasz, drewnem?
Nie można tutaj tego zbudować, nie przypisano żadnego
Do tego obiektu nie przypisani.
Całkiem możliwe, że drewnem.
pracownika.
Tak, bo ja nie mogę <laughs> sprzedawać tych innych rzeczy, jak na przykład zboże. No i to się zaczyna, wiecie, zbierać, że tak powiem. I tutaj postawimy.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Piwerko.
Zawsze gotowi.
No dobra, niech będzie tak. Nie lubię tak, bo to blokuje przejście w tym, nie? A dziś potrafili znikać w tych starych częściach właśnie. Znaczy starych, no.
Potrzeba nam broni, ser.
Nie jest to stara część sobie.
Naprzód!
No nowa powiedzmy dopiero będzie. Otóż można wywalić ich stąd.
Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne. Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
Podpatrzeć, jak oni idą.
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
+1? Trochę słabo.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Potrzeba drewna.
O, drewna nie mamy. Nadzieję, że nie zabiłem kogoś, kto niósł akurat. Czy nie zwolniłem, w sensie.
Mieszkańcy położonych dalej wiosek widzieli oddział wojsk węża, który zmierzał w tę stronę. Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne.
Dokąd tym razem?
Ja domyślam się.
Gotowi do boju, sir. Na pozycjach.
Prawie nie mamy już żywności, ser.
No zaraz będę musiał kupować, <laughs> się okaże.
Wiadomość od węża.
To już koniec, mój przyjacielu.
No, podbijamy.
Spójrzmy prawdzie w oczy. Przegrałeś.
O, tysiaka mamy, nice. Nawet nie założyłem, jak tak dużo kasy mi się, można powiedzieć, zrobiło.
Powiedz tylko, co mamy zrobić. Nie ma sprawy.
No nie wiem, czy sobie poradzą.
Tak jest, szef.
Uwaga!
Ruszać się, ps.
Możesz na nas liczyć. To pestka. Dokąd idziemy? Prosta sprawa. Zawsze dokąd tym razem? Powiedz tylko, co mamy zrobić.
No i elegancko. Dobrze, że on idzie w kierunku bramy tak naprawdę.
Tak jest. Potrzeba nam broni, ser.
Uwaga! Na rozkaz!
Ruchy, ruchy.
Sir, na ramię broń. Gotowi do boju, sir.
Ile ja mam kamienia?
Wiadomość od węża.
Znowu ty? Męczy mnie już twoje natręctwo. Następnym razem będziesz miał mniej szczęścia.
Na rozkaz!
Czekamy na rozkaz. Tak? Już tam zmierzamy. Łucznicy w gotowości. Mój łuk będzie ci służył.
Czego?
Mój panie.
Nie, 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 tam na górze siedź.
Ruszamy natychmiast.
To przez przypadek było.
Tak jest. Potrzeba nam broni, ser.
O, sporo już tego kamienia jest.
Potrzeba nam broni, ser.
Uwaga! Sir.
Tak jest, szef.
Tak. Nadchodzimy, są pałkarze. Tak jest, szef. Czego ci trzeba? Potrzebujesz trochę prawdziwej siły.
Wiecie, że kiedyś jak oni mówili, my są pałkarze, mi się zawsze wydawało, że oni coś mówią nie po polsku.
Ruszać! Czego?
Znaczy nie wiem co ja myślałem, że oni tam mówią, ale no, nigdy nie byłem <laughs> pewien, co oni tam gadają.
Gotowi do boju, sir.
Się zastanawiałem, jak byłem młodszy, nie? Myślałem, mówię, co oni gadają? Wow, ile mamy metalu. Żeby było gdzie tego wykorzystać. Szkoda, że nie można komuś zapłacić, żeby wyrównał ten teren.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Mówię, dopóki nie ma kuszników, no to ta misja jest trochę trudna, zwłaszcza z tym pierwszym atakiem zbrojnych, bo trzeba na niego uważać, jak widzieliście sami.
Jakieś polecenia?
Ale jak już zbrojnych się zmiecie, to ten atak nie istnieje.
Mieszkańcy położonych dalej wiosek widzieli oddział wojsk Wilka, który zmierzał w tę stronę.
Gotowi do boju, sir.
Nie wiem, ile musiałoby ich tutaj teraz przyjść, żeby mnie zmiażdżyć.
Złoto wpływa do naszego skarbca, ser.
Na pozycjach.
Tak jest, szef.
Mamy pałkarzy w razie czego, mamy dwóch tutaj bohaterów, można powiedzieć, dobra, już ich zabierzemy.
Tak jest, szef. My są pałkarze.
Oni swoje zrobili.
Tym razem to twój koniec.
Dobra, zobaczmy, czym on idzie. O, oni w ogóle tego niedźwiedzia nie zabili? Zdaje mi się, że wtedy walczył z tymi niedźwiedziami bot. O, chyba jedzenie się skończyło, bo widzę, że spadła mi ta...
Tracimy trochę pieniędzy, mój panie.
Zostałem wystrzelani dosłownie.
Zapasy w spichlerzu są bardzo słabe.
No idą pierwsi rycerze, idą drudzy. Nie ma szans.
Tak potrzeba nam nowych rekrutów.
O!
Czego ci trzeba?
Wyrobili się z tymi, widzę.
Prawie nie mamy już żywności. Potrzebujesz trochę prawdziwej siły. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Zawsze gotowi.
Ruchy, ruchy! Tak potrzeba nam nowych zapasów jest zapełniony, mój panie.
Dokąd tym razem?
Ale czymże on jest zapełniony? Nie kracz, gościu, nikt nie jest zgubiony. No, tutaj za bardzo nie mam co sprzedać z tego składu.
Potrzeba nam broni, ser.
Zanim oni się tutaj do nas dotoczą, to o, idą po całości muru, można powiedzieć. Co nie jest zbyt dobrym pomysłem.
Tak jest. Potrzeba nam broni, ser.
I wszyscy wiemy, jak to się skończy. Zwycięstwem, ale dla nas. O! Padają chłopaki. Tam ich zmietli tu.
Wróg, wiadomość od wilka.
Naprawdę potężni są kusznicy względem rycerzy. Nie ma sensu w ogóle ich budować, mam wrażenie. Jeżeli chodzi o rozgrywkę taką, nie?
Nadchodzimy.
Gdzieś tam do obrony muru czy czegoś może są przydatni.
Zwycięstwo!
No tak to nie za bardzo. O, 14 tysięcy. Nie wiem, czy tam wtedy nie miałem zero. Na tym definitywnej. Lepiej unikałem może. Nie wiem, no ale tak wygląda to, jeżeli chodzi o tą misję.
Dzięki planom kuszy, który wręczył ci zakapturzony nieznajomy, nie tylko wyzwoliłeś kolejne ziemie, ale też po raz pierwszy przelałeś krew ludzi wilka.
O i ta mapka. W zależności od wersji, jaką się miało, to chyba jest inna mapa. Bo na przykład tu, jak widzicie, <laughs> mamy Polskę, nie? A na przykład w innych wersjach chyba jest inna mapa. Nie wiem, czy jest dla każdego kraju ich mapa, ale no u nas jest na przykład, jak widzicie, Polska, nie? W wersji angielskiej jest chyba Wielka Brytania, mi się wydaje. Ale nie jestem pewien. No nic, tak to wygląda, jeżeli chodzi o tą starszą wersję. Możemy sobie zobaczyć nawet, jaka była kolejna misja. Akt trzeci, samotna walka. Ja to ominę, tylko zobaczymy, jak ona wygląda. To było zgromadzić 6000 zł. Aha, to ta misja, co się tutaj wbijaliśmy w ten całkiem ładny zamek i trzeba było z tego, co tutaj jest, zebrać 6000 złota. No nic, tak więc to tyle. Ja czekam na definitywną edycję Twierdzy, wtedy pewnie będziemy przechodzić całą kampanię od nowa.
Tak jest.
No i będziemy czekać pewnie na Krzyżowca, definitywną edycję, ale to jeszcze się zobaczy. Tak więc dzięki za oglądanie i do zobaczenia w jakichś innych filmikach. Siemaneczko.